Drodzy zawodnicy, trenerze Rafale, trenerze Grzegorzu, kierowniku, w nadchodzącym dwa tysiące siedemnastym roku życzę Wam spełnienia marzeń, dużo zdrowia, pogody ducha, samych sukcesów, zarówno w życiu osobistym, zawodowym, jak i tym sportowym, realizacji wszelkich zaplanowanych na ten nadchodzący rok celów i założeń. Ale przede wszystkim życzę Wam, żebyście zawsze byli taką zgraną, fajną drużyną, jaką jesteście obecnie. Zgraną zarówno na murawie, jak i poza nią. Bawcie się dobrze w Sylwestra i widzimy się szesnastego stycznia na pierwszym treningu. Z zaśnieżonej murawy przy Marymonckiej trzydzieści cztery składam Wam wszystkim życzenia szczęśliwego Nowego Roku.